Łatwo chyba przewidzieć, co teraz dzieje się w wielu polskich domach. Pachnie wigilijny barszcz lub zupa grzybowa. Gotowe są makowce i pierniki. Czekają na swoją premierę w czasie tej jedynej kolacji w roku. Te przysmaki to najczęściej dzieło kobiecych rąk, bo według powszechnej opinii panowie wolą trzymać się z daleka od świątecznej gorączki. Ale czy na pewno?
To już ostatnie godziny przed Wigilią. Stres narasta. Zmielić mak, odkurzyć, przygotować kolację wigilijną i obiady na kolejne 2 dni. Nagle okazuje się, że nie ma opłatka, a w sklepie zabrakło karpia. Świąteczna gorączka dotyka przede wszystkim kobiety.
Kobieta wszystkim się <laughs> zajmuje. I sprzątaniem, i przygotowaniem i różnych potraw. No to jest raczej normalne, no bo wiadomo. No rzadko się zdarza, żeby mąż się zajmował kuchnią.
Kuchnia odpada, co więc można zlecić panom bez ryzyka porażki?
Mój obowiązek to jest dostarczenie choinki i udział w jej ubieraniu w urodziny moich synów, dlatego że urodzili się 23 grudnia.
Moim obowiązkiem jest odkurzenie mieszkania i obowiązkiem jest asystowanie przy dokonywaniu zakupów świątecznych i niesieniu tych zakupów do domu.
Rola tragarza na zakupach to najczęstszy męski obowiązek, bo mało który z panów ulepi pierogi albo doprawi barszcz.
Sam się poczuwam do obowiązków, a co mi tam przyjdzie zrobić, to nie wiem.
Ale bądźmy uczciwi, to stereotypy, a cała sprawa może być drażliwa, bo kiedy zaczyna się wyliczanie,
Gospodarcze rzeczy to ja, mąż trochę sprząta. O.
A tego, a kapustę kto robi kiszoną, a bigos kto robi, a ryby kto czyści.
I kapustę mąż też mąż. Ryby czyści, bo ja nie czyszczę.
Żona zapomina.
okazuje się, że podział świątecznych obowiązków wcale nie jest taki prosty.